Szczęść Boże, dzień dobry. W dzisiejszym filmidełku polecanka specyficzna, bo do bardzo krótkiego filmu, filmu wyreżyserowanego przez Krzysztofa Kieślowskiego. Jest to dokument zatytułowany Gadające głowy. To jest film, w którym pojawiają się trzy pytania. W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? Oraz co jest dla ciebie najważniejsze, czego byś chciał? No więc jest to film, w którym na te właśnie trzy pytania odpowiada bardzo wiele osób. I mamy tam i dzieci, i ludzi jakby takich wkraczających w życie, młodych, ludzi dojrzałych, ale także osoby bardzo starsze, które już jakby oceniają swoje życie z perspektywy. Myślę, że warto się zastanowić, czy też warto potraktować trochę ten film jako takie ćwiczenie duchowe. No bo ktoś mógłby spytać, no jaka jest ta wartość religijna? Może taka, żebyśmy się zastanowili, czy tak jak potrafimy na przykład zachwycić się pięknym kwiatem albo jakimś niesamowitym widokiem, zachodem słońca, czy potrafimy tak zachwycać się innymi ludźmi? I czy potrafimy, tak jak Kieślowski, zatrzymać się jakby w tym biegu życia i tej drugiej osobie, którą Bóg postawił na naszej drodze, też zadać takie pytania, pozwolić jej się wypowiedzieć, powiedzieć o sobie, o tym, czego pragnie, czego szuka w życiu. Myślę, że nam dzisiaj bardzo takiego pogłębiania naszych międzyludzkich relacji brakuje. No gdyby mnie ktoś spytał o to, jakie wartości artystyczne widzę w tym filmie, to pewnie bym się też odwołała jednak do tej takiej specyficznej konstrukcji. Bo powiedzmy sobie szczerze, to ten cały film to jest po prostu taka kilkunastominutowa ankieta. No a żeby zrobić z ankiety naprawdę niezły film, to trzeba być naprawdę dobrym filmowcem. Bo ten film na pewno nie jest banalny. Mimo iż wydawałoby się, że właśnie sam pomysł jest niezwykle banalny. Dlatego zachęcam, żeby go obejrzeć. Odnośnik wrzucam oczywiście do opisu. Myślę, że do filmów Krzysztofa Kieślowskiego jeszcze będziemy wracać, pewnie także do fabularnych, nie tylko do dokumentów, chociaż myślę, że akurat jego dokumenty bywają niedocenione.
Ponieważ wszyscy mnie pytają o moje koszulki, to informacja o koszulce też będzie w opisie filmu. Tymczasem pozdrawiam bardzo serdecznie. Życzę błogosławionego dnia z Panem Bogiem.